Zwrot pieniędzy przy każdym zakupie. Zwrot gotówki. Jak to działa? To proste. Z Lyoness. Zarejestrujcie się bezpłatnie już teraz i korzystajcie natychmiast, ponieważ przy każdym zakupie z Lyoness otrzymacie po prostu gotówkę na wasze konto bankowe. Cashback. Ile? To zależy od waszej aktywności zakupowej. O dokładnej kwocie zostaniecie powiadomieni drogą SMS. Rozliczenia i wypłata tygodniowa od 45 zł. Tak to funkcjonuje. Wyszukajcie partnerów handlowych online na stronie Lyoness. Tutaj znajdziecie wysokość prowizji dla każdego handlowca według branży. Z tego otrzymacie 1 do 2% wynagrodzenia natychmiastowego i kolejne korzyści bonusy cashback z pozostałych reszt prowizji. Cztery warianty cashback, z których możecie korzystać podczas waszych zakupów, są wyraźnie oznaczone symbolami. Karta Cashback Lyoness, oryginalne bony cashback, sklepy online cashback i mobilny cashback bezpośrednio na wasz smartfon. Karta Cashback Lyoness. Przed zapłatą pokażcie przy kasie. Dokonajcie płatności za zakupy. Zwrot pieniędzy na wasze prywatne konto bankowe. Oryginalne bony cashback. Zamówcie pisemnie lub online. Zwrot gotówki na wasze prywatne konto bankowe. Oryginalne bony partnerów handlowych zrealizujcie sami lub podarujcie. Sklepy online cashback. Zalogujcie się nazwą użytkownika i hasłem na lyoness.net. Poprzez wybór handlowca do wybranego sklepu partnerskiego kupujcie i płaćcie. Zwrot pieniędzy na wasze prywatne konto bankowe. Mobilny cashback. Ściągnijcie aplikację na wasz smartfon. Zapłaćcie z konta zakupowego Lyoness. Doładujcie bony mobilne. Zrealizujcie przy kasie u partnera handlowego i otrzymacie zwrot pieniędzy na prywatne konto bankowe. Opowiedzcie swojej rodzinie i przyjaciołom o tych wyjątkowych korzyściach największej na świecie wspólnoty zakupowej Lyoness, ponieważ dalsze rekomendacje opłacają się. W ten sposób wasi znajomi i przyjaciele otrzymają zwrot pieniędzy przy każdym zakupie, a wy skorzystacie osobiście dzięki bonusom przyjacielskim Lyoness. Znowu zwrot gotówki, tygodniowo. Każdorazowo otrzymujecie od Lyoness 0,5% sumy zakupów waszych bezpośrednich i pośrednich klientów w gotówce na wasze prywatne konto bankowe. Razem osiągniemy więcej. Ponadbranżowo i ponadkrajowo. I to jeszcze nie wszystko. Zostańcie i wy częścią czegoś wyjątkowego. Lyoness. Zwrot pieniędzy przy każdym zakupie.